Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Szklanka, to jest kolejny odcinek z Minecrafta budowanie. Dziś wam pokażę, jak zbudować statek. Zapraszam do oglądania. Ok, budowę zaczynamy od postawienia bloku desek na poziomie wody. Teraz stawiamy jeszcze jeden blok, jeszcze jeden. I na tym trzecim bloku stawiamy bloki po bokach go. Usuwamy ten w środku. I teraz odliczamy raz, dwa, trzy. Mamy łącznie cztery kratki. Raz, dwa, trzy. Ok. Teraz zrobimy to samo dalej na boki, tylko że pięć kratek. Teraz zrobimy zwężenie na o długości trzech kratek. Raz, dwa. I teraz jeszcze tutaj na trzy. Ok, teraz wszystko to, co będziemy robili po jednej stronie, trzeba będzie zrobić po drugiej stronie, tak odbicie lustrzane. Więc dobrze, tutaj stawiamy na trzy. Teraz tutaj stawiam kolejny blok i ten blok przedłużamy o osiem, więc raz. Ok, to będzie mniej więcej wyglądało. Teraz oczywiście, tak jak mówiłem, robimy to odbicie lustrzane. Ok, a tutaj na końcu musimy postawić na trzy kratki długości. Ten blok usuwamy. Ok, następną rzeczą, którą zrobimy, to postawienie tutaj bloków na raz, dwa, trzy. Teraz tutaj jeszcze przedłużamy o dwie kratki. Dajemy bloki po bokach. Oczywiście to samo robimy z tej strony. I to przedłużamy o cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Ok, teraz ustawiamy się tutaj. Stawiamy blok. Jeden wysunięty. Teraz tutaj po bokach kolejne dwa bloki. Tak, aby zrobić coś takiego. I teraz to to się prezentuje. Zostawiam jeszcze jeden tutaj blok po bloku, tylko po to, żeby dać te bloki i te bloki przeciągamy aż o długość dziesięciu kratek, więc teraz mam już jeden, no więc lecimy o dziewięć. Wracamy tutaj do końca. Stawiamy bloki na trzy i tutaj na dwa.
Teraz tutaj dajemy jeszcze jeden blok do góry. Ten stawiamy, ale ten jest tylko pomocniczy. Stawiamy na dwa, z drugiej strony także na dwa, ten usuwamy. Tutaj znowu to stawiam po blokach i te przeciągam o cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie robimy podobną rzecz, tylko że o pięć kratek. Na koniec robimy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jeden. To samo z tej strony. Ok, teraz w tym miejscu dajemy raz, dwa, trzy, cztery. To samo z tej strony. A koniec robimy raz, dwa, raz, dwa i łączymy to jednym blokiem. Przenosimy się na tą część statku. Stawiamy na dwa, na dwa i na dwa. Ok, teraz tutaj na tej części, gdzie mamy pięć kratek, na środkowej stawiamy półpłytkę. Tutaj poziom niżej schodzimy, dajemy schody. Damy tutaj schodek, tak żeby stworzył się taki nam narożny. I tu ten ostatni robił narożny, tak żeby jedna kratka została wolna. Robimy to samo z drugiej strony. Teraz tutaj dajemy schodek, półpłytkę. A tu dajemy po prostu schodki. Lecimy na drugą stronę. Więc było tak. Schodek, półpłytka, schodek i schodek. Ok, teraz tutaj po prostu dajemy schodek, schodek, schodek. Robimy to samo z tej strony. Schodek, schodek, schodek. Teraz schodzimy tutaj o ten poziom niżej. Tu stawiamy schodek, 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 schodek. Ok, teraz tutaj schodek, tutaj też schodek. Teraz będziemy musieli dać tak. Przedostatni, przedostatnim bloku desek półpłytkę. Tutaj półpłytkę. Z o jeden. Jeszcze tutaj zapomniałem półpłytkę. Więc jak mam ten schodek, to półpłytkę, to na równi z tą półpłytką, to półpłytkę. Łączymy to ze sobą. Możemy dać jeszcze półpłytkę. No i co? No i oczywiście robimy to z drugiej strony. A tutaj ta woda przeszkadza trochę. Dobra. Schodek, schodek, półpłytka, Także półpłytka. Teraz. Aha, dobra, tu nie musimy, <laughs> bo przecież to jest na środku. Dobrze. Ok, wykończymy sobie tą część statku, dając tutaj schodek, półpłytkę, schodek i schodek. Kończymy teraz tą dłuższą część statku, a więc schodek, półpłytka, schodek, półpłytka, schodek. Weźmiemy sobie teraz dębowe drewno i po prostu tutaj stawiam jedną warstwę tego drewna. Następnie musimy dać tutaj dwie kratki. To samo tutaj dwie kratki i lecimy z warstwą tego drewna tutaj, tutaj. Tu usuwamy, tu lecimy na raz, dwa, trzy. Blok tak. Raz, dwa, trzy. Weźmy bardziej, żeby to nam się ułożyło to drewno. I lecimy dalej dookoła. Nie wiem, jak ta część statku się nazywa, ale wiecie, ten taki, taki, taki szpikulec. <laughs> Nie wiem, naprawdę nie znam się na statkach, tak, pisaliście mi to w poprzednim odcinku w komentarzach, ale dobrze, budujmy. Stawiamy dębowy pień w ten sposób. Teraz na górę stawiamy znowu dębowy pień. I jeszcze raz, tylko tak, żeby to wszystko było ładnie ukierunkowane. Ten, o, tak mniej więcej to ma wyglądać. Nie wiem, mogłem poczytać w sumie przed nagraniem odcinka, co jaka część statku się nazywa, no ale ten, ten, ten dziób czy coś, tak ma być wykonane. Musimy trochę sobie dekorować statek. Damy guziki tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Jak będą źle położone, to później najwyżej je przestawimy. Tylko tego sobie odwrócimy. Okej. Zrobimy teraz podłogę statku, pokład. Weźmiemy do tego deski, dębowe schody i dębową płytę. Dobra, deski stawiamy tutaj. Aż dotąd dojeżdżamy tego spadku. W tym pierwszym spadku robimy półpłytki, stawiamy i znowu dajemy deski je aż dotąd wypełniamy. A tu jeszcze dajemy dwie półpłytki. Ok, tutaj dajemy schodek, półpłytki, deski. Znowu płytki. Teraz tutaj przejdziemy. Tu dajemy deski, więc tu będziemy mogli dać sobie schodek wyjdzie, pewnie się wyjdzie, wejdzie świetnie. Ok, w tym miejscu stawiamy świerkowe schody po obu stronach półpłytki, na środku jeszcze półpłytkę i po obu stronach świerkowy płotek. Robimy to samo z tej strony. Poprawimy sobie tą część, dlatego że tak będzie lepiej. To samo tutaj poprawiamy. No i oczywiście musimy dać tutaj sobie tak schodek. Chwila. Tu dechy. A tu wjedzie sobie schodek. Okej. A to dlatego, że będzie teraz lepiej wyglądało, gdy damy sobie tutaj półpłytki. Tutaj. Teraz damy jedną tak. Jedną tak. I tak. Dajemy jeszcze jedną półpłytkę tutaj. I tutaj schodek. Półpłytka. Świerkowe deski dajemy tutaj. No to półpłytkę, tutaj półpłytkę. Tutaj z tyłu dajemy półpłytkę w ten sposób, w ten. To usuwamy. Dajemy pod spodem po dwie. Na środku dajemy schody i półpłytkę. I wszystko to samo robimy z tej strony. Ok, mam nadzieję, że to jakoś wam tam pokazałem, tak żebyście się nie pomylili, żeby było jak najbardziej jasne, jak to zrobić. Dobra, teraz dajemy tutaj półpłytkę, pełen blok, odwrócony schodek, deski, półpłytka, półpłytka. Co teraz robimy to samo z drugiej strony, więc półpłytka, pełen blok, schodek, pełen blok, półpłytka, półpłytka.
Ok, dajemy tutaj znowu półpłytkę, pełen blok, półpłytkę, półpłytkę. Chodźmy z tej strony. Więc tak, to było, że widzicie, półpłytka, pełen blok, półpłytka, pełen blok, półpłytka. No i tutaj szła półpłytka. Może być to trochę skomplikowane, więc to no staram się jak najbardziej wytłumaczyć. Ok, dajemy teraz tutaj półpłytkę, tutaj, tutaj. Dajemy tu na dole jedną. Lecimy tutaj półpłytka, półpłytka, półpłytka. Tu jedna u góry. Jedną dajemy tutaj. Na końcu schodek. A tu dodamy sobie płotek. Ok, teraz tutaj na środku stawiamy ten pień i liczymy dwadzieścia jeden kratek. Raz. Ok, teraz dookoła naszego masztu stawiamy sobie świerkowe schodki i licząc raz, dwa, trzy, cztery, stawiamy na trzy kratki dębowy pień. Teraz na, na dwa, się nie zmieścimy tam. Teraz dajemy na trzy. Idziemy do góry, dajemy na dwie kratki. I tutaj znowu na dwie. I stawiamy tutaj sobie odwrócone schody. Dębowy pień. Schodek. Dajemy tutaj świerkowy płotek. Dębowy pień. Płytkę. Dębowy pień. I tu jeszcze z przodu półpłytkę. Na górze dajemy jeszcze półpłytkę. Kolejny pień. Półpłytka. Ok, teraz półtorej kratki wyżej dajemy blok dębowego pnia. I musimy dać sposób oto bloczek jeden. Powtarzamy to. Żeby to było tak. Teraz wysuwamy w bok jedną kratkę. Powtarzamy. Wsuwamy w bok jedną kratkę znowu. Powtarzamy i mamy tego raz, dwa, trzy. Potrzebujemy pięć.
No i jest pięty. Stawiamy tutaj półpłytkę, płotek, płotek, półpłytka. Rozstawiamy półpłytkę tutaj i płotek tutaj. Przepraszam, dajemy go tutaj. Ok, teraz tutaj dajemy półpłytkę, tutaj, tutaj, a tu w dół dajemy dwa razy płotek. Ten tylko wydłużymy sobie o jeszcze jeden płotek. Ok, teraz z tej strony dajemy świerkowy płotek, półpłytkę. Na nim stawiamy świerkowy pień, jeden odwrócony i półpłytkę tutaj taka, żeby wystawała jedną kratkę. Pod spód niej dajemy dębowy pień, półpłytkę. Z drugiej strony dajemy płotek, płotek jeden w dół. Tutaj stawiamy dwa razy płotek i jeden w bok. Ok, idziemy na drugą stronę i na równi z, z tym płotkiem stawiamy tutaj płotek, jeden do nas i do góry. Ok, na tym płotku stawiamy dwa razy dębowy pień. Przesuwamy się o dwie kratki. Stawiam kolejny taki filarek w powietrzu. A obok robimy to samo dwa razy i jeszcze raz to samo robimy, tylko że już na linii z tym w taki oto sposób. Wiecie, te są na równi, na jednej linii, te wystają. I stawiamy na górze, jak i na dole świerkowe półpłytki. Ok, kiedyś postawiliśmy sobie tutaj płotek, teraz go rozbudujemy. Stawiam jeden w bok, jeden do góry i tutaj wełnę. Ok, przedłużamy to o dwie kratki. Stajemy znowu dwie kratki do góry, jeden na samej górze. Ok, stawiamy znowu dwie kratki wełny. Jeszcze raz. Ok, teraz stawiamy sobie takie schodki po jednej wełnie. Teraz do góry dajemy dwa i teraz znowu dwa. Tylko jeszcze się upewnię, czy to dobrze wygląda. Robimy tak. W ten sposób. O, tak to ma iść. Ok, teraz dajemy tylko tutaj trochę wełny. W ten sposób. Ok. Ok, teraz tutaj dajemy jeden bloczek wełny. Liczymy dwa. Lecimy do góry. I dajemy tutaj kratki. Ok, teraz dajemy tutaj wełnę. Tak.
Żeby tak to wyglądało. Lecimy dalej. Także stawiamy jeden bloczek tu, drugi tak, ten usuwamy. Trzymamy coś takiego, żeby jeden wystawał, ale tu było usunięte. Z tym dojeżdżamy do góry. Tutaj dajemy jeden blok, jeden blok do dółu i dwa do góry. Ok, tu u góry teraz dajemy dwie kratki, tak. I stąd od tego dojeżdżam, żeby było na równi z tym i wypełniamy to wełną. Od tego lecimy dwie kratki w bok, dwie kratki do góry i jedną jeszcze do góry. Ok, wracamy tutaj i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy dalej na dół. Jedną kratkę pomijamy. I teraz lecimy stąd na równi z tą. Tutaj dajemy jeszcze wełnę, jedną do góry i jedną w dół. Ok, teraz stąd weźmiemy sobie bloczek, tak. I robimy tak, że wypełnimy takie na cztery. Tu lecimy. Ok. Teraz jak mamy to zagłębienie, wcięcie, tu dajemy blok. Lecimy z nim w dół i tutaj dajemy. Jeszcze to wydłużamy o dwie kratki. Dobra, muszę zrobić dzień w Minecrafcie. Mógłbym ustawić, żeby był cały czas dzień, ale jednak żeby było tak jak jest. Ok, więc widzicie, od tego wcięcia jeden blok do tyłu, lecimy raz, dwa, trzy, cztery w dół i tutaj wypełniamy, tak żeby było takie pole na cztery. Ok, teraz tutaj na dole dajemy dwie kratki. Tak, tu jak mamy te wcięcie dajemy bloczek, jak widzicie, ale po to tylko, żeby postawić tutaj wełnę. Dajemy tak. Jak to ma wyglądać. Ok, wykonamy sobie dalej żagiel. Więc jak tu mamy przerwę między płatkami na dwie kratki, wykonujemy. Wykonujemy. Ok, wykonamy sobie dalej żagiel. Jak tu mamy dwie kratki przerwy między płatkami, dajemy wełnę. Teraz dajemy tutaj dwie kratki wełny w dół. Teraz tutaj u góry dajemy wełnę. Poszerzamy ją w bok o jeden i lecimy w dół, zasłaniając to wcięcie.
Teraz tutaj dajemy trzy w dół i jedną wełnę tutaj. Dajemy jeszcze jeden raz wełnę. Tu blok wystający i dajemy tutaj wełnę. Na tym dwa razy do góry i tutaj trzy do góry. Ok, tutaj znowu odchodzimy o jedną kratkę i trzy do góry. Usuwamy to. Teraz tu dajemy bloczek i tu do góry. O. Ok, teraz tutaj dajemy wełnę. Jeszcze raz. Teraz dajemy w ten sposób dwie i jedną do góry. I ok, teraz tutaj to łączymy ze sobą. Tu wychodzimy o jedną. Dajemy w ten sposób. Nie. Tu wyszliśmy o jedną. To tu wychodzimy w taki oto sposób. O. Nie wiem, powtarzam, że w taki oto sposób, no ale jakoś inne słowo mi nie przychodzi dzisiaj do głowy. Na szczycie dajemy dwie kratki i jeszcze jedną kratkę do góry. Ok. Teraz postawimy tutaj bloczek. To usuniemy, tu dostawimy. Podobną rzecz tutaj zrobimy. Tu usuwamy. I okej. Okay. Teraz tutaj jak mamy ten płotek, dajemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Następnie dajemy tutaj wełnę, tutaj, tutaj. Od tego bloku bierzemy jeszcze jeden bloczek w bok. Dwa do dołu, dwa do góry. Teraz tutaj dajemy dwa razy wełnę, to niestety musimy się usunąć w dół. I tutaj jeszcze jeden blok. Do tego idziemy dwa do góry, jedno wystaje. To możemy usunąć. Bierzemy dwa do góry i dostawiamy tu blok. I od tego dwa do góry. Tutaj dajemy dwa do góry i pod tym pniem dajemy wełnę. Tutaj mamy tak małe wcięcie, więc tu dajemy jeden blok, od niego w boczek, dwa do dołu, dwa do góry. Na końcu tego jeden w bok i jeden w dół. Wracamy tutaj na dół, dostawiając jeszcze jeden w bok. Teraz tutaj wstawiamy wełnę, jedną w dół i dwa w tą stronę w bok. Tak, żeby było to równo.
Od tego zostawiamy jedną kratkę. Lecimy trzy do góry, bo pogoda się zmieniła. Teraz od tego bierzemy jedną kratkę w bok. Lecimy tak, żeby dwie kratki wystawały poza ten tutaj słupek, który przed chwilą budowaliśmy. Teraz od szczytu tego bierzemy bloczek w bok, dwa w dół i trzy do góry. Teraz tutaj znowu w bok i do góry. Ok, teraz musimy wypełnić tutaj tą przerwę, więc dajemy po prostu wełnę, lecimy z nią do góry. Dajemy tutaj wełnę i tu. Ok, przedłużamy to wszystko o cztery do góry. Na szczycie dajemy półpłytkę. Tutaj dwa razy płotek. Z boku dajemy schody. Dajemy w taki oto sposób. Deski, półpłytka. I cztery razy półpłytka. Bierzemy tylko już pajęczynę. Stawiamy raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. No okej, mamy sieci rybackie. No dobrze. Okej, nasz statek jest już skończony. Zbyt e, łatwa to konstrukcja nie była. Sprawiła jednak trochę dużo, dużo problemów w tłumaczeniu, bo chciałem jednak, żeby te żagle i inne rzeczy były jak najbardziej, najdokładniej wytłumaczone. No ale okej, jeśli wam się film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to łapkę w dół, suba z dzwoneczkiem. Także zapraszam do komentowania i do innych moich filmów na kanale. Do zobaczenia. Cześć!